Dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, generalnie dzisiaj zajmiemy się takimi drobnymi wykończenióweczkami, ponieważ jak to jest zazwyczaj po takim przeszczepie, jest to, mamy kilka spraw do poprawek. Jest to tak zwane w profesjonalnej nomenklaturze oczywiście są to tak zwane choroby wieku dziecięcego i tym się dokładnie zajmiemy. W związku z tym nad tym się skupimy, postaram się tak zrobić, żeby ten BCM już dzisiaj działał. Mam tu dzisiaj troszkę schemacików, nie wiem, jakieś 60 stron, a może więcej. Już troszeczkę przejrzane, także pracę domową odrobiłem, jestem przygotowany, możemy działać. Ale zanim... No dobra, słuchajcie, wczoraj zrobiliśmy delikatną retrospekcję, w jakim miejscu jesteśmy z samochodem. Generalnie jesteśmy gotowi do rozbiórki dalszej wnętrza albo przeciągnięcia wiązek spod komory silnika do środka, do wnętrza samochodu. I chyba tak zrobimy to w tej kolejności. W każdym razie, zanim zrobimy to w tej kolejności, to co trzeba zrobić, to uporządkujemy wszystkie kabelki z BCM-em, ponieważ są trzy fuck-upy, tak jak już powiedziałem, błędu choroby wieku dziecięcego. Mianowicie pierwsza sprawa to są tylne światła, to będzie temat najprostszy. Druga światła to są liczniki, które też już są opanowane. Trzeba jeszcze to ładnie uporządkować, ale tu już mam oryginalny przekaźniczek z kawałkami kabli, który wkomponujemy w wiązkę. Trzecia sprawa to jest ogrzewanie tylnej szyby i czwarta sprawa to jest klakson. To są takie sprawy, które na chwilę obecną jeszcze nie domagają. Nie działa jeszcze otwieranie tylnej klapy, ale wgramy sobie teraz kodowanie BCM-a z oryginalne z Scirocco, bo w tej chwili jest ze Skody Superb 3.6, którą kupiłem kiedyś na silnik. I został mi po prostu z tej Skody BCM. Został tu wgrany plik konfiguracyjny do świateł. Dzięki Wojtek. Dzięki Krzysiek, zawsze się mylę, bo Krzysztof ma na nazwisko podobnie do Wojtek. Wgramy sobie to. I co? No i zobaczymy wtedy, jakie są błędy i czy, jeżeli nadal klapa nie będzie działać, to wtedy będziemy robili dalsze śledztwo. No to co? Bierzemy się do pracy.
Nagrywa się?
Nagrywam.
Dobra, gasimy to wszystko. Wyjmiemy moduł centralnej elektryki. Już w tej chwili nic mu nie grozi. Żadne uszkodzenie, dlatego można zapiąć docelowy z wgranym plikiem konfiguracyjnym od Scirocco, czyli oświetlenie. No, oświetlenie przede wszystkim, czyli lampy powinny świecić tak jak powinny świecić w Scirocco, a nie tak jak na przykład świecą w Golfie. Poprogramowane są wyjścia w odpowiedni sposób. Gdzie to jest? Dobra. Moduł z literką Q na sprzedaż. A teraz zakładamy moduł z literką AB. Też wysoka opcja. I zobaczmy, jak teraz świecą tylne światła. Proszę bardzo, jaka klasa. Jest dokładnie tak, jak być powinno. Czyli plik konfiguracyjny jest dobry. Czekaj chwileczkę.
Ładnie.
Tak jak powinny. Teraz klikamy, czy to jest niezakodowane. Jak nacisnę stop, to się świecą.
Tak.
Dobra, to na środku też się zapala na tylnej klapie.
Tak.
Super. To teraz sprawdzimy awaryjne.
Tak.
Super.
Z boków tylko.
Teraz wsteczne. Tylko z jednej strony to mnie zastanowiłaś, z której przeciwmgielne się zapaliło.
Tej. Ale ja nie wiem, czym się różnią te.
Powinno się białe zaświecić.
A, to nic nie zaświeciło.
Dobra, to teraz czekaj. Dobrze.
O, widzę tutaj białe, ale tutaj nie.
Aha, czyli jest jeszcze taka różnica, że działa tak. Przede wszystkim jedno przeciwmgielne działa zamiast wstecznych, a wsteczny działa w jednej lampie zamiast w dwóch.
Fajny efekt dają te kreski w środku.
No, światła pozycyjne działają. Stop działa. No i teraz zaczynają się jaja. Jak włączam przeciwmgielny tylny, to włącza się tam wsteczny i do tego jeden, nie dwa. A jak włączę wsteczny, to przełączę teraz przeciwmgielny, wyłączę i włączę wsteczny.
Zapalił się przeciwmgielny. I teraz o czym to świadczy? Jeżeli sterowanie jest dobre, czyli tak, przeciwmgielny nie powinien się zapalić. I teraz o czym to świadczy? Jeżeli przeciwmgielny nie powinien się zapalić bez świateł pozycyjnych, czyli tam mijania. Jeżeli dla tyłu nie ma to znaczenia. Jeżeli przeciwmgielny zapala się, znaczy to tylko tyle, że jest odwrotnie podpięty pin i ten pin powinien być podpięty do wstecznego. Czyli co zrobimy? Znajdziemy w rozpisce BCM-a pin odpowiedzialny za wsteczny i podpiemy, zamienimy go z przewodzikiem, który jest odpowiedzialny za ten za sygnał, który idzie nam w tej chwili do wstecznego. Co to nam, po czym i do tego sygnału podłączymy również tą lampę, więc w rezultacie ten sygnał będzie nam sterował tymi dwoma światłami wstecznymi, a sygnał sterujący światłami wstecznymi przepniemy w miejsce przeciwmgielnego. Podłączymy. W tej chwili już powinien świecić wsteczna lampa. Proszę bardzo, świeci. Pin odnaleziony. No to co, trzeba zaraz odnaleźć pin w BCM-ie, ponieważ przeciwmgielny wsteczny to ma być P52, pin 28. Zgodnie z moją rozpiską, którą tutaj mam, to pin 47, żarówka tylnego lewego światła przeciwmgłowego odpowiada za ten wsteczny, czyli to będzie pin 47. Pin 47. I mamy go. To jest ten pin. Zostawimy go uciętego, dlatego, dlaczego, że i tak musimy lutować ten przewód, a ten pin nam się przyda do tego, żeby dolutować tu przeciwmgielny. Tylko będzie trzeba skrócić gdzieś z tyle. Dobra. Czyli mamy pin 47, zostawiamy go na przyszłość. Teraz co nam jest potrzebne? Potrzebne nam jest Z tej wtyczki wyciągnąć pin numer 3. Na pewno co trzeba zrobić, to teraz sprawdzić, czy jak zepniemy te dwa przewody, bo one odpowiadają, zaświecą nam się obydwa przeciwmgielne. I to teraz zrobimy. Jest sukces. Czyli je podłączam teraz pod pin 28. Przekręcamy kluczyk, wrzucamy wsteczny i zobaczymy, co się dzieje z tyłu. Pięknie. Dobra. Co mi zostało, to jeszcze wyłączyć wsteczny. Ok. Świeci. A skoro świeci, no to bierzemy się do połączenia tego na gotowo. Dobra, długość jest ok, wszystko pasuje tak jak trzeba. Teraz trzeba jeszcze dojść z tymi przeciwmgielnymi. Damy tu plusa, czyli powinien nam się wtedy zaświecić przeciwmgielny tylny. Jest ok, więc teraz no i tak jak powinien świecić przeciwmgielny i świeci przeciwmgielny, do tego oczywiście jeden. Dlatego teraz to, co zrobimy, to wypinamy, wypinamy, pyk. To można, długość jest taka, że 1 do 1 można przepiąć go. Długość i nawet pin jest taki sam. Czekaj, no bo teraz już powinno to działać, także patrz się tu, gdzie kręcisz. Przekręcaj to troszeczkę, o. I możesz sobie stanąć tak, żeby zobacz, tak żeby było, trzymaj to w ręce tak, jak powinno się trzymać, o. I teraz tak, żeby było trochę mnie widać, o. I ja będę włączał i ty mów, czy się zaświeca, dobra?
Dobra.
To się świeci?
Nie. Świeci się białe i białe.
Z dwóch stron.
No. Świecą się pełne światła.
A teraz zauważ, czy w tym świetle się coś zmieni. W tym.
W tamtym też się zmieniło i w tym też się zmieni. No, zmienia się.
Co się zmieniło w tym?
W tym się zmieniło to.
A w tym?
A nie, w tym nie.
W tym nie, no właśnie.
To przepraszam.
No dobra, no to jest okej.
Hihi.
<laughs>
Piesełki. <laughs> Dużo kciuczków w górę. Przepraszamy za hałas kosiarki. <laughs>
Dobra, generalnie lampy mamy już zrobione, to teraz skonfigurujemy sobie BCM-a tak, żeby miał oryginalne kodowanie takie, jak występuje w poliftowym Scirocco, żeby nie szukać tutaj igły w stogu siana i nie wymyślać drugi raz koła od nowa. O, dzięki uprzejmości kolegi Krzysztofa pozdrawiam serdecznie z tego miejsca. Mamy pliczek, tak naprawdę skan z jego samochodu i na bazie tego skana zmienimy konfigurację całego BCM-a. No dobra. I teraz czy to przyjmie? Dobra. Kodowanie zaakceptowane. O proszę bardzo.
Za chwilę zrobimy porządek z tym. Tu już mamy pociągnięty kabelek, trzeba będzie ten kabelek wypiąć, wpiąć go tutaj i dociągnąć jakąś masę. Może nawet dociągniemy sobie masę stąd. Czas na zamontowanie przekaźnika 645 i sterowania do niego całego. Ten przekaźnik jest odpowiedzialny za przełączenie, za zasilanie plusem po stacyjce. Wepniemy sobie tutaj już całą podstawę. O. Tu mamy spoko dostęp w razie jakbyśmy chcieli go wyciągnąć celem wymienienia czy coś tam innego jeszcze. Proszę bardzo, dobra. Wiązeczka od przekaźniczka jest. Zrobimy test. Licznik działa. No dobra, jest kolejny temat ogarnięty. Ok, słuchajcie, lampy tylne są ogarnięte. Jest ogarnięty cały układ zasilania po stacyjce do licznika idący, też dzięki Łukaszowi. Wgrana jest konfiguracja z BCM-a z scirocco przedliftowego, czy poliftowego, to to samo w zasadzie, bo chodzi o samą podstawę. W dalszym ciągu nie działa ogrzewanie tylnej szyby, nie działa klakson i nie działa otwieranie, znaczy ogrzewanie tylnej szyby, klakson i otwieranie tylnej klapy. Muszę troszeczkę posiedzieć nad schematami, myślę, że to nie będzie bardzo interesujące, dlatego no, zobaczymy się tak szybko, jak to tylko możliwe.